Hej, szczęść Boże, witajcie w czwartek już, ostatni Anioł Pański w tym tygodniu, a modlimy się dzisiaj szczególnie ze świętym bratem Albertem. On, to najmocniejsze chyba jego słowo, mówi, żeby być dobrym jak chleb. Że każdy może podejść tak jak do stołu z chlebem, odkroić sobie kawałek chleba i zjeść, jeżeli jest głodny, że do takiego wydania siebie dla braci brat Albert nas zachęca. Myślę, że dla wielu z nas, jeżeli nie dla wszystkich, to jest taki szalony pomysł. Nie? Jak patrzymy na życie brata Alberta, no, robi to nas, na nas wrażenie, ale chyba kiwamy głową i mówimy, czy to dla nas na pewno. Ale słyszymy też dzisiaj w słowie z drugiego listu do Koryntian, który na dzisiaj jest przypisany z jedenastego rozdziału. O gdybyście mogli, pisze Paweł, znieść choć trochę szaleństwa z mojej strony. I oczywiście chodzi o to szaleństwo miłości, że Ewangelia popycha nas aż do takiego szaleństwa miłości, że to pragnienie, o którym wczoraj mówiłem, to wzięcie udziału w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii, czasami właśnie nas popycha do takiego szaleństwa, do robienia tego, czego nikt wcześniej nie robił albo nie robił tego w taki sposób, co powoduje, że ludzie z tego świata pukają się w głowę, czy mówią nam jako taki wujek dobra rada, nie no aż tak nie musisz. Tu jest ta przestrzeń dla szaleństwa miłości. I o tym chcę dzisiaj przede wszystkim wam powiedzieć. Też sięgając do dzisiejszej Ewangelii, gdzie jest mowa o modlitwie i że mamy wołać Ojcze Nasz do naszego Boga, do naszego właśnie Ojca w niebie, to jeżeli o bracie Albercie można powiedzieć, że był szalony z miłości, czy o świętym Pawle, że był szalony z miłości, to co trzeba by powiedzieć o Bogu Ojcu, który nas kocha, chociaż sam tylko jest dobry, a my jesteśmy grzesznikami, że to dopiero Bóg jest szalony, chcąc być naszym Ojcem, pozwalając nam, biednym grzesznikom, mówić do siebie Ojcze, przebaczając nam wszystkie nasze grzechy, zaniedbania, to, w czym wykraczamy przeciwko Niemu, przeciwko temu, jak nas stworzył, przeciwko temu, jak nas ukochał, że On niezmiennie właśnie jest naszym Ojcem. To dopiero jest szaleństwo miłości. To to, co brat Albert pisze o chlebie, żeby być jak chleb, To chyba o Bogu trzeba by więcej coś powiedzieć. Chociaż nie wiem co, nie starcza mi wyobraźni. Ale mam nadzieję, że udało mi się jakoś przed wami odsłonić taką perspektywę szaleństwa Pana Boga, którym to szaleństwem z nami, ze świętymi się lubi dzielić i że właśnie z taką intencją, żeby być do Niego podobnymi, mówmy dzisiaj, śpiewajmy dzisiaj modlitwę Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.